Dla jakich wartości parametru m suma dwóch różnych pierwiastków równania jest mniejsza od 2? Zacznę od wypisania współczynników. Współczynnik a jest równy 1, współczynnik b jest równy m minus 1, no, może być bez nawiasu, i współczynnik c jest równy minus m plus 1. Ważne tutaj jest, żeby na te znaki zwracać uwagę i ten minus przy tym współczynniku c jest przy parametrze m. Pierwszy warunek. Równanie ma mieć dwa różne pierwiastki, dwa różne rozwiązania. To oznacza, że delta musi być większa od zera. To oznacza dwa różne rozwiązania. Jeszcze trzeba patrzeć też na współczynnik a, bo jeżeli współczynnik a będzie zależny od parametru, będzie tam przy nim m, na przykład mx kwadrat, to wtedy, żeby było równanie kwadratowe, czyli żeby były dwa rozwiązania, to współczynnik a musi być równy od zera. W tym przypadku, w tym zadaniu a jest równe 1, więc jest równy od zera, tego warunku nie muszę zapisywać. I drugi warunek, no to jest to, że ta suma ma być mniejsza od 2, czyli suma dwóch różnych, czyli x1 plus x2 ma być mniejsze niż 2. No i tutaj to jeszcze właściwie mniejsza suma, mniejsza od 2. No i teraz trzeba po kolei te warunki rozwiązać, czyli do warunku pierwszego. Delta równa się b kwadrat, czyli m minus 1 do kwadratu, odjąć 4 razy a i razy c minus m plus 1. Czyli delta równa się wzór skróconego mnożenia m kwadrat odjąć 2m plus 1, minus 4 razy minus m, czyli plus 4m i minus 4 razy 1 minus 4. Czyli teraz po uporządkowaniu to jest m kwadrat plus 2m odjąć 3. No i ta delta ma być większa od 0. Nierówność kwadratowa, czyli kolejna delta, kolejny wyróżnik trójmianu kwadratowego, delta prim albo delta m, żeby odróżnić jedną deltę od drugiej. B kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 4 plus 12 to jest 16. Pierwiastek z tej delty to jest 4, czyli pierwsze m minus b plus pierwiastek z delty przez 2a 2 przez 2 to jest 1. Drugie m minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 6 przez 2 minus 3. No i ponieważ jest to nierówność, to graficznie rozwiązuję, czyli układ współrzędnych minus 3 i 1, szkic paraboli. Parabola ma ramiona skierowane w górę, bo a jest równe 1. I to oczywiście chodzi o to, a nie o to 1 tutaj, tylko o to, które rozwiązuje nierówność, czyli to m kwadrat plus 2m minus 3. I mają być większe od zera, no to większe od zera, czyli bez tych punktów i to jest tutaj to, czyli m należy od minus nieskończoności do minus 3, w sumie od 1 do nieskończoności. I to jest warunek pierwszy. Teraz warunek drugi to jest x1 plus x2 mniejsze od 2. x1 plus x2 to jest jeden z wzorów Viete'a na sumę, czyli minus b przez a mniejsze od 2. Minus b, czyli minus m minus 1 przez a, czyli przez 1 mniejsze od 2, minus m plus 1 mniejsze od 2, minus m mniejsze od 1, czyli m większe od minus 1. Zmiana znaku, no bo dzielę przez liczbę ujemną minus 1. No i teraz rozwiązanie końcowe to jest oś liczbowa i na osi liczbowej zaznaczam te dwa przedziały, czyli tak jest od minus nieskończoności do minus 3 i od 1 do nieskończoności, a drugie rozwiązanie jest od minus 1 do nieskończoności. Dwa warunki, część wspólna tych dwóch warunków, czyli tu dwie kreski są zaznaczone, czyli m należy od 1 do nieskończoności.